Marcin Szafrański, witam Państwa. Dziś naszą redakcję odwiedził Patryk Czerniejewski, młody, zdolny student piątego roku Krakowskiej Szkoły Teatralnej.
Tak.
Przeczytałem, że obiecałeś sobie, że za 3 lata będziesz pił whisky z Leonardo DiCaprio po waszym wspólnym filmie.
No,
To odważne.
3 lata, nie jestem przekonany, że te 3 lata się uda osiągnąć. To jednak dość krótki czas. Szczególnie, że DiCaprio przypuszczam, że może być troszkę zajęty, może być problem z kontaktem. No i ja chyba jeszcze nie jestem na tym poziomie, na którym bym chciał być. Oczywiście jest to jakieś takie marzenie senne, troszkę nawet można powiedzieć, że żart, ale wydaje mi się, że jak nawet w formie żartu się przedstawia jakieś takie marzenie, które wydaje się nieosiągalne, to mimo wszystko staje się trochę bardziej namacalne. Jest jakieś takie, że kurczę, czemu nie? Przecież to jest też człowiek, dlaczego byśmy się mieli kiedyś gdzieś nie spotkać? Więc troszkę żartuję, a troszkę marzę.
No właśnie, ale to jest tak, że ty sobie stawiasz wysoko poprzeczkę?
No myślę, że chyba muszę. Takim jestem już człowiekiem, że kiedy przed tamtym Sylwestrem, sprzed roku bym sobie powiedział, że uda mi się zagrać w kilku polskich produkcjach, pewnie bym to wziął w ciemno i bym stwierdził, że o, super, super. A kiedy jestem w tym miejscu i po tym, co udało mi się w tym roku przeżyć i doświadczyć, czuję jednak straszny niedosyt, że fajnie było tego wszystkiego dotknąć, ale to jeszcze jest jakby chyba jeszcze nie to, jeszcze chcę więcej, jeszcze chcę mocniej, ale chyba myślę, że to dobrze, że jakby to napędza mnie i daje mi motywację.
No właśnie, bo można było cię w ostatnim czasie widzieć w kilku takich znanych produkcjach serialowych. Tak, chyba byli Lekarze, było Na dobre i na złe, było ostatnio Na noże też. Łatwo jest się do tego typu produkcji wkręcić?
To w ogóle jest czasami połączenie przypadku z upartością, tak myślę, bo z Na dobre i na złe to było tak, że ja byłem na castingu do innego serialu, gdzie nie udało mi się dostać, więc byłem przekonany, że no nic, pieniądze w błoto na pociągi, znowu się nie udało. Aż tu nagle okazało się, że tu pan nie pasuje, ale z kolei w tym serialu mamy pana już bazę, do tej postaci może by pan pasował, więc zapraszamy już pana bezpośrednio bez castingu. No i nie wiedziałem, że tak można, ale można. No i udało się. I okazało się, że moją postać, nazwę to, przedłużyli. Miała być to taka bardzo małostkowa postać na maksymalnie 2 odcinki. Okazało się, że troszkę to dłużej potrwało, z czego się bardzo cieszę. No i mam nadzieję, że to dopiero jakiś początek dotykania czy to filmowych, czy to tych serialowych postaci.
Ale tak zawodowo widzisz, że jest tobie teraz łatwiej w związku z tym, że mieszkasz w Warszawie?
Czy zauważyłem, że telefon częściej dzwoni? Świadomość tego, że młody aktor jest na miejscu, że nie muszą na niego czekać, albo nazwijmy to, nie puszczą go z teatru bądź ze szkoły, sprawia, że częściej dzwonią, częściej wierzą, że jestem dostępny i zauważyłem taką tendencję zwyżkową, jeśli chodzi o propozycje. A to dopiero 4 miesiące mieszkania w Warszawie, więc jestem dobrej myśli.
Będzie można gdzieś ciebie zobaczyć, albo brałeś już udział w jakimś castingu z nadzieją na pozytywny efekt?
Znaczy, Z castingami jest tak, że ja wolę o nich nie mówić, dopóki nie zadzwonią, nie powiedzą: dzień dobry, wygrał pan, zapraszamy pana na zdjęcia. Bo po castingu staram się o tym nie myśleć, zapomnieć, żeby ta nadzieja nie była jakaś taka bolesna, tylko bardziej kiełkująca gdzieś tam głęboko. W 2017 roku można zobaczyć mnie będzie dalej na dobre i na złe oraz w Ojcu Mateuszu. Bodajże w styczniu i w lutym obie produkcje będzie można zobaczyć w telewizji. A co będzie potem? Nie wiem. Castingi się jakieś tam pewnie pojawią, a niektórych już byłem, ale nie ma jeszcze werdyktów, więc nie chcę o tym mówić. No, mam nadzieję, że jeszcze gdzieś, jakkolwiek to zabrzmi, będzie o mnie głośno.
W tej wierze w samego siebie pomagało ci to, że właśnie byłeś piłkarzem, no bo jednak to uczy jakiejś pokory.
To jest fajne pytanie. To jest fajne pytanie. Ja to mówię wszystkim, którzy pytają mnie, czym jest dla mnie piłka nożna. Ja uważam, że była moim ojcem. Dlaczego? Stało się tak jakoś w moim życiu, że wychowany byłem przez mamę i przez babcię. A to właśnie piłka nożna nauczyła mnie, jak przegrywać, jak wygrywać, jak się cieszyć zwycięstwem, jak tworzyć zespół, jak poczuć ból, jak ten ból znosić, jak sobie radzić z krwią, z potem, ze łzami. I jakby wszystko, co dała mi piłka nożna, uważam, że bardzo mocno oddziałuje na mnie teraz. Patrzę teraz przez pryzmat ludzi, których spotkałem w szkole. Jest taka anegdota dość mocna, o, pogotowie, dość mocna i może za bardzo klarowna, ale kilka osób, powiedzmy, w szkole teatralnej na pierwszym roku, ja może zaprezentuję, jakby ich styl bycia wyglądał w ten sposób, prawda? Artystyczny. Z fajeczką, życie, życie. Ja bym się nie wyobrażał w innej pracy niż to. Nie rozumiem, jak ludzie mogą robić coś innego. Ale byłem człowiekiem, który po prostu dotknął...
A ty siedziałeś jak? Wystraszony?
Nie. Normalny. To jest chyba dobre określenie. Normalny chłopak, który grał w piłkę nożną, który po prostu wychował się też przed blokiem, który doznał różnych sytuacji życiowych, który wydaje mi się, nie mi to oceniać, nie jest zmanieryzowany, czy tam zmanierowany, to chyba i to, i to ma jakieś swoje znaczenie. Jakby to uważam, że sprawia, że w tym momencie, mając postaci, które wydawać by mi się mogły zupełnie obce, jednak są gdzieś bliskie, bo udało mi się naprawdę dotknąć bardzo takich trywialnych i różnych rzeczy w życiu. Począwszy od właśnie piaskownicy, czy tego blokowiska z chłopakami, czy jak to możemy nazwać, piłkę nożną, też tańczyłem w przeszłości. I jakby te małe światki, które mi się pojawiły w moim życiu, sprawiły, że te horyzonty się poszerzają i czuję, że mogę tych postaci jakoś fajnie dotknąć.
To na to swoje blokowisko, o którym mówisz, wracasz często?
O Boże, ja wracam do ludzi z tego blokowiska, bo na blokowisko już nie wracam, no bo jakby tam nie mieszkam, to już mieszkam troszkę w innym miejscu, ale ludzi, których wtedy poznałem, No jakby też jestem wdzięczny losowi, że jakby są przy mnie. Każdy z nas, mamy taką czwórkę przyjaciół, każdy robi zupełnie coś innego w życiu, a jednak powtarzam każdemu, że to jest wielki, kurczę, skarb od losu mieć takich ludzi koło siebie. I to jest niesamowite, że tyle można nas jakby niby dzielić, a jednak to 16 lat przeżytych na tej piaskownicy, te wspólne pstrykanie tych kapselków, takie tak się kiedyś grało, czy tam na trzepaku siatkówka i sąsiedzi, którzy gonią, już złaź mi stąd, złaź mi.
Też grałem.
To naprawdę, kurczę, jest o czym rozmawiać i co wspominać i uważam, że to jest super, że to jest skarb.
To tak na koniec jeszcze zadam Ci to pytanie, bo jesteśmy wśród wielu znanych, cenionych ludzi. Powiedz, kiedy my się spotkamy na takiej ławeczce? Kiedy dla Ciebie byłoby takim wyznacznikiem spocząć na takiej ławeczce?
O, kiedy spocznę na takiej ławeczce.
Bo widzę, że na przykład jest tutaj Szymon Bobrowski, tak?
No właśnie, Szymon Bobrowski tam jest. Ach. To jest takie pytanie, którego nie chciałem usłyszeć. A wiesz czemu? Dlatego, że moja odpowiedź jest bardzo trywialna, czyli nie wiem. Mam nadzieję, że to będzie jak najszybciej, że jakby zrobię coś, co będzie wartościowe dla ludzi, co sprawi, że będę miał okazję usiąść na tej ławeczce i być sfotografowanym, a jeżeli nie, to trochę dłużej poczekam. Może gdzieś tam w jakimś kącie za kilka lat się jakieś miejsce znajdzie.
Życzę Ci tego oczywiście i dzięki bardzo.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.